Najwięcej psalmów jest psalmów błagalnych, indywidualnych. Kiedy człowiek sam błaga Boga, człowiek sam kieruje swoją prośbę, wyraża swoje serce, wylewa swoje serce przed Bogiem. Takich psalmów jest w Biblii najwięcej, jak widzimy. Są też psalmy, w których błaga wspólnota, czyli nie nade mną, ale nad nami. Są psalmy, które wyrażają radość, ale stosunkowo mniej ich jest niż tej prośby. Są hymny, są psalmy właśnie znowu dziękczynienia, uwielbienia Boga indywidualne i grupowe czy wspólnotowe. Psalmy środowiska mądrościowego. Środowisko mądrościowe, czyli środowisko, w którym powstaje Księga Mądrości, Księga Przysłów, Księga Koheleta. Mądrość. Nie tyle taka może modlitwa, Panie Boże, daj mi to czy tamto, czy przepraszam Cię za to, czy za tamto, ale zobaczcie, psalmy pochwały, prawa. Psalm pierwszy jest takim psalmem. Czy psalmy medytacji nad losem człowieka. Czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz i tak dalej. Medytacja nad losem człowieka. To jest nurt mądrościowy. Bardzo ważne dla liturgii dzisiaj są psalmy. Zobaczcie, liturgia godzin, ale przecież nie ma żadnego nabożeństwa, żeby nie było psalmów. Pogrzeb, nawet sama przejście trumny do grobu jest z psalmami. Nieszpory za zmarłych, wtedy odmawiamy. Czy ślub, czy pogrzeb. Nigdy nie jest tak, że jest tylko czytanie. Nawet jeśli weźmiemy sobie chrzest poza mszą świętą, to jest też i psalm. Także psalm wchodzi w naszą liturgię, bo wchodził w liturgię żydowską. I wiele psalmów jest psalmami liturgicznymi. Liturgia świątynna. A w tych psalmach na szczególną uwagę zasługują pieśni stopni. Psalmy stopni. Psalmy stopni. Psalmy stopni to psalmy od 120 do 134. Cóż to znaczy? Psalmy stopni. 15 psalmów stopni. Te psalmy mają swoje inne nazwy. Psalmy stopni, psalmy pielgrzymkowe, psalmy gradualne.
Psalmy wstępowania. I cóż to są za psalmy? Aby to zrozumieć, trzeba spojrzeć na mapę Izraela. Wiecie, że Żydzi musieli 3 razy w roku przybywać na święto do Jerozolimy. Musieli ze swoich domów, z Galilei i gdzieś tam przybywać. Jezus również raz tak skutecznie przybył, że nawet się zgubił swoim rodzicom, prawda? Mogli przyjść na dwa sposoby. Albo iść wzdłuż Morza Śródziemnego doliną, albo iść wzdłuż Jordanu doliną. Tak czy siak musieli iść doliną. I potem wchodzili do Jerozolimy. Wstępowali do Jerozolimy. Wstępowali. Zstępować i wstępować. Tak? Dwa słowa. Pamiętacie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie? W niej jest powiedziane, pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha. Prawda? Schodził pewien człowiek, schodził z Jerozolimy do Jerycha. Stąd mówimy o pieśniach pielgrzymkowych, bo to były pieśni podczas pielgrzymki do Jerozolimy śpiewane, ale mówimy o pieśniach stopni gradualnych albo pieśniach wstępowania, bo pielgrzymi musieli wchodzić. Tam dosłownie nie ma żadnych stopni, bo to jest po prostu droga, ale musieli wchodzić do Jerozolimy. Więc pielgrzymi wchodzą do Jerozolimy, tak? Idą do góry. Stąd mówimy o psalmach pielgrzymkowych, psalmach wstępowania. Niezwykle to są ciekawe psalmy, dlatego że cofamy się do czasów Chrystusa. Kiedy Jezus się zgubił w świątyni, to kilka dni wcześniej, zanim zgubił się w pielgrzymce, to kilka dni wcześniej szedł z rodzicami na święto w tłumie ludzi i te psalmy wtedy śpiewali. Czyli Jezus słuchał tych psalmów, które właśnie teraz czytamy. No i teraz, mając te informacje, a jeszcze jedna informacja, naokoło Jerozolimy inne są wzgórza, ale niższe. Są różne wzgórza. I jeszcze jedna informacja. Już z daleka było widać świątynię jerozolimską, bo ona jest najwyższym wzniesieniem, najwyższym punktem okolicy. Świątynia Jerozolimska. Więc idąc, można się było zachwycić tą świątynią. Ściany były z białego kamienia. Góra tych ścian, takie flanki, były ze złota, odbijały promienie słońca. Blask, bogactwo, a przede wszystkim zachwyt, bo oto przychodzę do miejsca, gdzie rzeczywiście fizycznie jest obecny Bóg. I jeszcze jedna informacja, że Jerozolima nazywana jest Syjonem.
Dwie nazwy, Jerozolima, czyli góra Syjon. No i teraz posłuchajmy kilku fragmentów tych psalmów. Psalm 121. Wznoszę swe oczy ku górom. Skąd nadejdzie mi pomoc? Pomoc nadejdzie od Pana. Zobaczcie, idę z dołu do góry. Wznoszę swe oczy ku górom, ku góry, do góry, bo tam idę. Ostatni werset tego psalmu. Pan będzie strzegł twojego wyjścia i wejścia, teraz i na wieki. Czyli twojego pielgrzymki, twojej pielgrzymki do i od miejsca, do którego zdążasz. Psalm 122. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana, do świątyni, właśnie do niej idziemy, się wspinamy, zmęczeni. Właśnie stanęły nasze stopy w Twoich bramach, Jerozolimo. O Jerozolimo, zbudowana jako miasto stanowiące zwartą całość, do Ciebie pielgrzymują pokolenia, pokolenia Pana, zgodnie z prawem Izraela, by chwalić imię Pana. Do Ciebie pielgrzymują pokolenia. I to się właśnie tutaj dzieje, tak? W tym momencie te pokolenia rzeczywiście pielgrzymują. Proście o pokój dla Jerozolimy. Niech w pokoju żyją ci, którzy Cię miłują. Niech pokój będzie w Twoich murach. Dalej, Psalm 123. Wznoszę swe oczy do Ciebie, który mieszkasz w górze. Jak oczy sług na ręce panów, tak nasze oczy na Pana, Boga naszego. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się, Panie. Psalm 124. Gdyby Pan nie był z nami, gdyby Pan nie był z nami, połknęliby nas żywcem, rozpaleni przeciw nam gniewem. Dalej, Psalm 125. Ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, niezachwiana i trwała na wieki. Oni właśnie na nią patrzą, właśnie tam wchodzą. Psalm, werset 2. Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan swój lud otacza. Powiem wam, że te psalmy zawsze czytam, jak wjeżdżam do Jerozolimy. Autobusem wracamy nad Jordanu, z Jerycha, się wzbijamy do góry, to tam jest karczma dobrego Samarytanina, no, gdzie on miał niby to zrobić, a to przypowieść, to się nigdy nie wydarzyło, ale karczma jest. I dalej właśnie te psalmy sobie śpiewam o tym, Tych, którzy zbaczają na kręte drogi, niech Pan odrzuci. Pokój dla Izraela. Rzeczywiście widać takie różne kręte dróżki. Jest ta jedna do Jerozolimy, droga, tak się wzbijamy. Do tego stopnia to jest ciekawe, że my to pokonujemy w ciągu kilku minut. Od minus 300 do plus 700, to kilkanaście minut. Ciśnienia to jest dużo. Do tego stopnia, że w Jerozolimie, załóżmy, czasem jest chłodno i wychodzimy na dole i tam jest zupełnie cieplej. Kilometr różnicy to jest sporo stopni. Posłuchajmy jeszcze jeden psalm, 126. Gdy Pan sprawił, że powrócili wygnańcy na Syjon, wydawało się nam, że śnimy. Pan dokonał wielkich rzeczy. Ci, którzy sieją zapłakani, radośni będą zbierać. No i tak dalej. Jeżeli przejdziemy przez te psalmy z takim poczuciem, że to słowa, które mówimy w drodze do Jerozolimy, w czasie pielgrzymki, to naprawdę inaczej się na nie patrzy. I ostatnie z tych pięciu miejsc, tych grup psalmów, to psalmy prorockie, psalmy, które związane są i w swojej treści czy przesłaniu podobne są do ksiąg prorockich. Podzieliłem je na cztery części. Na ostrzeżenia przeciwko ludziom nieprawym, bo zobaczcie, że takie było powołanie proroków. Oni mieli ostrzegać przed tym, co jest odejściem od wierności Bogu, co jest takim odrzuceniem Boga, co jest pójściem właśnie drogą nieprawych. I także te psalmy są psalmami mówiącymi o królowaniu Boga, czy o królu po prostu. Królewskie, ale także w takim znaczeniu psalmy mesjańskie, psalmy, które mówią o Mesjaszu. Od samego początku Księga Psalmów nie była kwestionowana jako księga kanoniczna, czyli księga, która powinna mieć swoje miejsce w kanonie Pisma Świętego. Co więcej, od samego początku psalmy były modlitwą Kościoła. Oczywiście tą najpełniejszą modlitwą Kościoła jest Eucharystia. I chrześcijanie gromadzą się w pierwszych wiekach na Eucharystię. Ale zobaczcie, że Jezus modli się psalmami. Przytoczyłem kilka psalmów z historii Ewangelii Jezusa. I Jezus modli się psalmami razem z całym Izraelem. Codzienna modlitwa Żydów to była modlitwa psalmami. Były psalmy, które odmawiało się rano, bo w swojej treści mówią o poranku. Odmawiało się wieczorem, bo w swojej treści mówią o końcu dnia.
I te psalmy były naturalną modlitwą Żydów. I kiedy pojawia się Kościół, rodzi się Kościół, to powstaje pytanie, czy mamy stworzyć swoje modlitwy? Czy powinniśmy modlić się tak samo jak Żydzi, czy coś nowego wymyślić? No jest Eucharystia, której Żydzi nie mają, ale chrześcijanie przejmują psalmy i dalej modlą się psalmami. Zobaczcie, tego śladem jest nasz brewiarz. Kiedy my mamy rano i wieczorem modlitwę. Rano te słowa często mówią o poranku, o wschodzącym słońcu i tak dalej, a wieczorem o zachodzie słońca, o nocy, o zmroku. Albo o tym, że nam się kończy dzień i ileśmy dobra w tym dniu spełnili. Pierwsi chrześcijanie, ci, którzy jakoś mocniej chcieli iść za Jezusem, radykalnie, bardzo mocno, postanowili, że codziennie odmówią wszystkie psalmy. O, to poważna sprawa. Codziennie wszystkie psalmy. Siostry, oni siedzieli cały dzień nad psalmami. Byli pustelnicy, święty Antoni czy inni, pustelnicy, którzy siedzieli na pustyni i czytali psalmy. Co więcej, uczyli się ich na pamięć, żeby nie mieć karteczek, ale mieć to Słowo Boże wyryte w głowie, w najbezpieczniejszym miejscu. Uczyli się psalmów na pamięć. Codziennie mówili wszystkie psalmy. Z czasem stwierdzili, że to jest za dużo, że się nie da. Że są obowiązki, które wychodzą z życia wspólnego w tych pierwszych klasztorach czy monastycznych wspólnotach, tych cenobitycznych na pustyni. Więc zrobili na tydzień. W ciągu tygodnia mówimy wszystkie psalmy. Reguła świętego Benedykta, a z nią dzisiaj reguły wszystkich monasterów, czy to wschodu, czy zachodu, ale też kartuzi, cystersi, ale głównie właśnie przyjmijmy benedyktyni, mają podział na 2 tygodnie brewiarza, że mamy 8 godzin dziennie na modlitwę, 8 godzin dziennie na pracę i 8 godzin dziennie na odpoczynek, jedzenie, rekreację, spanie. 8, 8, 8. I w tym czasie nie zdążymy w ciągu całego dnia, tygodnia odmówić wszystkich psalmów, więc przeszło to na 2 tygodnie. Czyli w ciągu 2 tygodni, w cyklu 2 tygodni odmówimy wszystkie psalmy. Brewiarz kapłański, brewiarz, którego też siostry używają, ma podział na ile tygodni? Najcieniej na 4. Zobaczcie ta ewolucja. Od pierwszych wieków po Chrystusie, gdy dziennie mówiło się wszystkie psalmy, my idziemy na łatwiznę i mamy 4 tygodnie na wszystkie psalmy.
Oczywiście trochę żartuję z tym, idziemy na łatwiznę, tak to jest przyjęte i wcale to się mało nie modlimy, bo tych modlitw przecież trochę mamy. Zasadniczo mamy modlitwę o wschodzie słońca, o zachodzie słońca, czyli rano i wieczorem, modlitwę gdzieś w ciągu dnia, godzinę czytań, która również jest gdzieś w ciągu dnia, nie ma stałej pory, ale bardzo ważna w Kościele, ale też i w starożytności, w czasach Jezusa, była modlitwa przed snem. Kompleta. Gdy modlimy się kompletą, to tam jest, te teksty mówią o śmierci. Zobaczcie, że ostatnie słowa komplety: noc spokojną i śmierć szczęśliwą. Czyli masz tak przeżyć ten dzień, żebyś tej nocy mógł umrzeć. Benedyktyni w Tyńcu kropią wszystkich i wiele klasztorów kropi członków modlitwy wodą święconą na koniec. Przechodzi opat i wszystkich kropi tą wodą, życząc im śmierci. Idźcie umierać. Noc w klasztorze jest symbolem śmierci. Czyli cała wspólnota żałuje za swoje grzechy, jest na początku akt pokuty, więc idziemy wszyscy spać pojednani ze sobą, pojednani z Bogiem, pożegnaliśmy się wszyscy, złożyliśmy sobie serdeczne życzenia dobrej śmierci, idziemy na odpoczynek. A rano wstajemy dzięki Bożej łasce i dziękujemy Bogu za to, że możemy na nowo żyć, że nam dał jeszcze jeden dzień życia. Dziękujemy Bogu za słońce. Hymny jutrzni o tym mówią. O słońcu, o życiu, które mamy, o naszym powołaniu, o naszych zadaniach. I tak każdy dzień jest początkiem nowego życia. Każdy dzień się kończy, jak się kończy życie. Młody Kościół, Kościół pierwszych chrześcijan, opiera się na modlitwie psalmami. Jest taki piękny list, gdzie święty Atanazy mówi tak. W psalmach możesz znaleźć całe Pismo Święte. Psałterz jest zwierciadłem duszy. A święty Hieronim mówi, święty Augustyn mówi tak. Jeśli czytasz o radości, to to jest o twojej radości. Jeśli czytasz lament, to ty lamentujesz. Jeśli czytasz o nadziei, to ty doznajesz nadziei. Jeśli czytasz o prośbie, to ty prosisz. A więc psalmy są lustrem dla ciebie, który czytasz. Bardzo ciekawy zwrot, którego używa i Atanazy, on zmarł pod koniec IV wieku, i Augustyn troszkę później. Psalmy są lustrem. Lustrem, w którym ty możesz przejrzeć swoje życie, możesz przejrzeć siebie.